Kiedy słyszę tego podłego oszusta Arłukowicza, który dzisiaj atakuje Karola Nawrockiego, to aż mnie na wymioty zbiera.
Konkret numer 1. Zniesiemy limity w NFZ-cie dla szpitali. Już nikt nigdy nie będzie odesłany ze szpitala, dlatego że skończyły się limity.
Jest sierpień. Szpital w Koninie zawiesił przyjmowanie nowych pacjentów onkologicznych ze względu na zaległości w płatnościach z Narodowego Funduszu Zdrowia. Niemal 2 lata od objęcia rządów przez Arłukowicza, Tuska i ich partię, gdzie w 100 konkretach w 100 dni miało nie być żadnych limitów. Aż do tego od innego klauna Platformy Obywatelskiej, od Szczerby.
Jeżeli ktoś został w tej chwili z Konina odesłany, niech natychmiast znajdzie inną placówkę na terenie województwa wielkopolskiego.
Słyszą państwo, niech natychmiast znajdzie ten, kto został odesłany.
To jest, proszę państwa, ignorancja obecnej władzy.
No,
Rzeczywiście sytuacja jest niepokojąca i z pewnością są bardzo dobre obiekty wokół Konina, które natychmiast tych pacjentów są w stanie przyjąć.
ja nie wierzę, że pan to mówi.
Tak, no nie.
Znaczy, ja nie wierzę, że pan to mówi. Panie
Chyba pan
Ale
pośle, wie pan co, ja się rzadko unoszę.
żartuje.
Ja nie wierzę, że pan to mówi.
Słowy. Nie ma miejsca w szpitalu onkologicznym? To szukaj sobie po całej Polsce gdzie indziej takiego szpitala.